Dobra, widzowie, ogólnie jest teraz event w Fortnite. I w tym evencie chodzi o to, że trzeba pokonać wielkiego Dooma, który tam jest na środku mapy. Ty. Od kiedy ta rzeka wyschnięta jest? Ale to kozacko wygląda. Pokonaj doktora Dooma. Dobra, pompę se wezmę. Jak ktoś tutaj będzie próbował psuć grę. Kurde, bo same pompy mam. No. W sensie on mnie niby nie widzi. Ale i tak nie mam za bardzo co mu zrobić. Ty dobra, coś mu zadaję tam, coś mu zadaję. Kurde, on ma dużo HP. Au, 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 au. Ała. Chyba mnie zauważył. Czekać. Dobra, idę poszukać jakiejś lepszej broni na Dooma. Bo pompy na tego Dooma to nie jest najlepszy pomysł. Czy ludzie się tutaj naprawdę biją? Kurde. <coughs> A, to pewnie w dachu jest. Błagam, żeby nie było pompy. No, naprawdę. Czy oni to jakoś zmienili, że tylko pompy są? Oho. Ten ktoś chce mnie zabić.
Ty w ogóle są tutaj też te NPC-ty wszystkie. No więc no, ten event ogólnie na tym polega. Ewentualnie wam pokażę, jak wygląda zakończenie tego eventu.
No a więc no, końca eventu nie udało mi się nagrać, ale mogę wam go streścić w ten sposób, że gdy Doom stracił całe HP, to zbroja zaczęła mu pękać. Pojawiła się szczelina, w sensie nadzieja zrespiła szczelinę. Szczelina ta wessała Dooma i teraz na środku mapy został tylko kawałek jego hełmu. Więc to w sumie tyle się stanęło.